Witam Was, Paweł Jarmuła w Szkolnym Szkle Kontaktowym Szyszka. Się nie spodziewałeś. Tak właśnie brzmi tytuł piosenki napisanej przez ucznia naszego gimnazjum. Na tegorocznym, trzecim już festiwalu piosenki polskiej pojawiły się aż dwa utwory, stworzone zupełnie samodzielnie. Możemy być równie dumni z ich wykonawców, jak i z pozostałych uczestników konkursu. Impreza była naprawdę na wysokim poziomie, publiczność dobrze się bawiła, a organizatorzy wyglądali na zadowolonych. Zobaczymy teraz krótki film z tegorocznego festiwalu.
Się nie spodziewałeś, sprawdź, co się dzieje, młynar znów na bitach szaleje. Nikt się nie spodziewał, sprawdź, o co chodzi, prawdziwy bit znów się odrodzi.
No właśnie też to zrobiłem, bo bawię się ostatnio w takie klepanie bitów, może coś z tego też wyjdzie.
Nie słuchając, nie skrzywicie, rap to moje życie, nie przedłużę się krycie, ja się czuję znakomicie, coś nie pasi będzie bicie, jak to są.
W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy na spotkanie wigilijne z burmistrzem panem Jackiem Kucharskim. Wybraliśmy się na ulicę Podskarbińską. Na początku burmistrz wygłosił mowę i przywitał wszystkich zebranych gości, którzy następnie podzielili się opłatkiem. Zabawę umilał nasz chór, śpiewając kolędy, a dwie trzecioklasistki zaśpiewały nawet jedną po angielsku. Przybyłych poczęstowano wigilijnymi potrawami. Niestety nas, biednych kamerzystów, ominęła ta przyjemność. Ale po uroczystości, kiedy wyjechali już wszyscy ważni goście, zjadłem pyszną słoną babeczkę.
Chór Zespołu Szkół numer osiemdziesiąt cztery z Stadnikiem z ulicy Codziennej. I również pani, która ten chór prowadzi. Wszystkiego dobrego, dziękujemy Wam serdecznie dużymi brawami dla grupy mojej szkoły. Nie ma czyja.
W przełomie listopada i grudnia odbył się w naszej szkole mikołajkowy turniej piłki nożnej. Zwyciężyła klasa druga C, pokonując w finale klasy pierwszą A dwa do jednego. Trzecie miejsce zajęła klasa pierwsza B. Wszyscy zawodnicy otrzymali wspaniałe nagrody, a zawodnikiem turnieju został Michał Kurowski, oczywiście ze zwycięzcą klasy.
Ej, bo nagrywanie ten. No, słuchaj, masz...
Zawsze miałem go za sobą.
Weź, bo to się nagra.
Dwa tygodnie po feriach zimowych odbyły się zawody dzielnicy Praga Południe Gimnazjalistów w siatkówce. Nasza drużyna w znakomitym składzie: Kuba Choromański, Mikołaj Mulik, Maciej Zalewski, Karol Trzykowski, Mikołaj Pilecki i Jan Domagała, król Gocławia, rozgromili wszystkich swoich przeciwników i zajęli pierwsze miejsce we wspaniałym stylu, wygrywając wszystko. Odchodzi portfela.
Więc nie bądź łyśnia!
Dziękuję. Proszę. W grudniu zeszłego roku... Jeszcze raz.
No Nika!
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
No, nagrywam, no!
Tylko ty tego nie odkręcaj.
Nagrywasz.
Sam?
W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy.
W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy na spotkanie wigilijne z burmistrzem dzielnicy Praga Południe, panem Jackiem Kucharskim. Wybraliśmy się na ulicę Podskarbińską. Burmistrz wygłosił mowę i przywitał wszystkich, a następnie podzielili się opłatkiem. Zabawę umilał nasz chór, śpiewając kolendy całym chórem, także... <laughs> Nie wiem, no co wy robicie za tą kamerą? Co? W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy na spotkanie wigilijne z burmistrzem dzielnicy Praga Południe, panem Jackiem Kucharskim. Wybraliśmy się na ulicę Podskarbińską. Na początku burmistrz wygłosił mowę przywitalną, a następnie wszyscy podzielili się opłatkiem. Zabawę umilał chór szkolny, który wykonywał kolendy. Ludzie, ja was... Nasz chór, no to nie, to zabawę umilał nasz chór.
Ale chór naszej szkoły.
Dobrze. Zaczął śpiewać chór naszej szkoły, śpiewając kolendy.
I nie mowę przywitalną, tylko powitalną. Dobra.
A ja powiedziałem powitalną.
Powiedziałaś przywitalną.
To powiem pochwalną, dobra. Tak, to zdanie jest złe. Na Wigilii to, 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 to. Przybyłych poczęstowano odpowiednimi potrawami. Niestety nas nie ma.
Będzie materiał.
To już możemy trochę wyprzedzić.
No to w telewizji to mają niezłą zabawę, nie?
Co?
Bardzo dużo. No, zaraz będę musiał iść.
Myślałam, że to Dobra.
Adam, to... Adam, daj mi swoich rodziców.
Adam,
Adam, przekonam twoich rodziców.
No cześć, ja nie jestem pewien.
W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy na spotkanie wigilijne z burmistrzem dzielnicy Praga.
Ja jestem w szkole.
W grudniu zeszłego roku wyjechaliśmy na spotkanie wigilijne z burmistrzem dzielnicy Praga Południe, panem Jackiem Kucharskim. Wybraliśmy się na ulicę Podskarbińską. Na początku burmistrz wygłosił mowę i przywitał wszystkich zebranych urzędników i goście podzielili się opłatkiem. Zabawę umilał nasz chór szkolny.